Dzień dobry kochane, pragnę spieszyć z informacją, że jesienne schematy już na Was czekają na stronie Sekrety Cery. Tam pod hasłem schematy pielęgnacji znajdziecie kompletne, gotowe schematy na jesień dwa tysiące dwudziestego piątego. Zatem ruszamy z kolejną pielęgnacją, co bardzo ważne, tutaj nie ma zmian, ale posłuchajcie mnie proszę do końca, bo jeżeli się inspirujecie moimi schematami albo korzystacie z nich krok po kroku, to tutaj w instrukcji wprowadziłam kilka zmian na przestrzeni moich kolejnych doświadczeń i tu chciałabym się z Wami tą wiedzą podzielić. Jak zawsze oczywiście na początku przedstawię Wam mój zamysł i tym razem jest tu taka drobniutka, drobniutka zmiana, bowiem coraz to więcej nowych, aktywnych składników się pojawia i chociażby teraz jesienią już często będę Wam mówiła o mikroigiełkach, które pojawiły się już u kilku marek. Zatem jak łączyć igły, jak łączyć igły z retinolami, jak łączyć igły z kwasami, o tym kilka dzisiaj słów. Po pierwsze dziewczyny, najpierw jeżeli chodzi o jesień, nie sięgajcie proszę, to jest takie numero uno, zaraz sobie też przeczytamy oczywiście instrukcję obsługi wszystkich schematów, ale proszę nie sięgajcie na hura po wszystkie składniki aktywne. To jest jeden z najczęstszych błędów i właśnie tym chciałam się z Wami podzielić. Obserwuję to u wielu pań, u moich znajomych, u moich klientek, u moich testerek. Chciałybyście jak najszybciej. A efekty w kwestii skóry to jest przede wszystkim duża cierpliwość. My musimy się uzbroić w czas. Jesień jest bardzo dobrym, ale też takim, bym powiedziała, przebiegłym czasem dla naszej skóry, bowiem jesteśmy tuż po lecie i powiem Wam, że w dziewięćdziesięciu już kilku procentach zauważyłam, że ta skóra zawsze jest chociaż leciusieńko prze-, yy, przesuszona. I na to musimy bardzo zwrócić uwagę. Nawet jeżeli macie zbudowaną tolerancję na retinol, to nie oznacza, że teraz momentalnie sięgamy po wszystko, co nam tutaj yy, rynek kosmetyczny przyniósł. Nie. Dajcie sobie przestrzeń taką dwutygodniową na regenerację skóry, to jest bardzo ważne. Dostrzeżecie znowu kilka nowych kosmetyków u mnie. Są to czy maski w płachcie, czy bardziej odżywcze kremy. Zwróćcie na to uwagę. To jest istotne. Macie zresztą osobny odcinek o przygotowaniu skóry do retinolu i kwasów. Obejrzyjcie to proszę, zanim zerkniecie od razu do schematów, bo schematy jesienne już są w oparciu o taką kompletną pielęgnację. Tam, gdzie macie retinole, tam, gdzie macie właśnie kwasy, tam jeszcze nie znajdziecie preparatów z mikroigiełkami, bo dopiero wdrażam tutaj teraz te postępowania. Będzie, proszę, śledźcie mnie teraz w najnowszych, w najnowszych materiałach. Też w, zresztą, co bardzo ważne, nie znajdziecie nowych preparatów z retinolami. I teraz wiem, dla kogoś może być to zawód. Tylko powiedzcie mi, kiedy miałyśmy z moimi testerkami to testować? Skoro okres letni to nie jest czas na eksperymentowanie, także dajcie nam czas. Tutaj teraz właśnie w, już zaczęłyśmy testy. Jak będzie odcinek o retinolu, tam znajdziecie nowe propozycje. Także tutaj dla Was taka uwaga, uwaga znowu o tę cierpliwość. W schematach nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o krok z retinoidami. A dopiero w najnowszym odcinku o retinolu, który będzie zresztą taką, taką, takim kompendium wiedzy, to będzie kolejne zebranie wszystkich materiałów w ciągu kilku lat, które stworzyłam. To będzie na takiej samej kanwie, jak stworzyłam ostatni odcinek o kwasach. Zatem tu będziecie mogły się naprawdę sporo dowiedzieć i będzie bardzo dużo nowości. Przechodząc stricte do właśnie schematów, to wspomniałam, numero uno, najpierw we wrześniu stawiamy na regenerację. Dla mnie to jest absolutnie najważniejsze. Jeżeli skóra nie będzie przygotowana, to wtedy nie będziecie mogły stosować tych wszystkich dobrodziejstw. Zatem dziewczyny, dajcie sobie ten czas. Regenerujemy skórę w postaci cięższych kremów, tak jak wspomniałam, masek i proszę zwróćcie uwagę na esencję. Tu co prawda nie zdążyłam wielu esencji przetestować w tym okresie letnim. Na pewno kolejne będą się pojawiały. Będziemy sobie tutaj i uzupełniały, czy schematy bardziej już zimowe, ale na pewno też kolejne materiały. Zatem taka też prośba do Was. Jeżeli nawet dotychczas nie sięgałyście po esencję i nie lubicie kanapkowej pielęgnacji, to też o tym wspominałam właśnie w najnowszych materiałach. Wprowadźcie esencję, chociażby do zużycia jednego tylko opakowania. Dlaczego? Esencja szybciej pozwoli Wam wprowadzić nowe składniki aktywne, tak? W postaci retinolu, kwasów i mikroigieł. Także jeżeli chcecie wznieść swoją pielęgnację na wyżyny, to wprowadźcie esencję, a zobaczycie, zupełnie zmieni to kondycję skóry, zdecydowanie ją w okamgnieniu poprawi. Teraz tak, przechodząc do instrukcji schem- schematów, oczywiście za chwilkę przeczytam odnośnie podziału, podziału tych wszystkich schematów, do jakiego rodzaju skóry, do jakiego problemu, bo zauważyłam już wielokrotnie w schematach, że jeszcze macie problem, do jakiej grupy tutaj przynależycie. Zatem to sobie pokrótce wytłumaczymy, a na początku instrukcja. Tu dopisałam kilka dosłownie, kilka punkcików. Zatem posłuchajcie. Najpierw jeszcze wspomnę, jeżeli chodzi o wykonanie próby uczuleniowej, to już nie będę opowiadała, macie dokładny opis na stronie. Jeżeli Wasza skóra jest wrażliwa, jeżeli pierwszy raz sięgacie po taką bardziej zaawansowaną pielęgnację, zróbcie proszę próbę uczuleniową, to jest ważne. I najważniejsza kwestia jest taka, żeby na hura nie wprowadzać wszystkich kosmetyków. Po to też stworzyłam Wam w sierpniu trzy odcinki dotyczące budowania pielęgnacji. Jeżeli ktoś jest ze mną tutaj pierwszy raz, to proszę zerknijcie. Macie tak, pierwszy odcinek podstawy pielęgnacji, drugi jest uzupełnienie pielęgnacji, a następnie macie mini zabiegi domowe i to jest dla Was bardzo ważne. Po to jest to zrobione, żeby właśnie takie osoby, które dopiero co zaczynają przygodę ze mną, żeby najpierw zerknęły sobie do tych materiałów. A teraz instrukcja obsługi. I tak, dla schematu numer jeden, trzy, cztery i pięć. Tu celowo nie ma schematu numer dwa, zaraz powiem, gdzie jest ta delikatna różnica. Po pierwsze, na stronie Sekrety Cery znajdziecie, yy, można powiedzieć, kartkę do wypełnienia, którą możecie sobie wydrukować. Schemat do wypełnienia. Chodzi o to, że Wy wybieracie, to jest Wasz wybór, to co chcecie zastosować w danym przedziale cenowym. Yy, I teraz wybieracie po jednym kosmetyku z każdego kroku i wpisujecie do danego schematu. Tam jest dokładnie wszystko wytłumaczone, kiedy jaki kosmetyk pojawia się rano, kiedy jaki kosmetyk pojawia się wieczorem, jak często go stosować, tak? Ale Waszym zadaniem jest to, że to Wy indywidualizujecie sobie jeszcze bardziej ten schemat, bo czasami jest tak, że w jednym kroku możecie mieć nawet kilkanaście kosmetyków. Także przejrzyjcie sobie tę listę, zobaczcie, od razu też wytłumaczę, najnowsze kosmetyki znajdują się na górze w każdym kroku. Wybieramy po jednym kosmetyku, zapisujemy. Następnie, jeżeli zużyjesz dwa opakowania danego preparatu, wymień na inny kosmetyk z danego kroku. To jest ważne. W szczególności tyczy się to serów, kremów, dlatego że to są kosmetyki aktywne. Jeżeli masz ulubiony kosmetyk z retinolem czy peeling kwasowy, to nie ma potrzeby, ze względu na to, że to są kosmetyki, które stosujesz rzadziej. Więc jeżeli Ty zużyjesz dwa opakowania, to pewnie w przypadku niektórych minie trzy cztery miesiące i już będziemy miały też kolejne schematy, choć tutaj jest cały czas podobne postępowanie. Nie ma potrzeby przy kosmetykach uzupełniających, żeby od razu po dwóch preparat-, po dwóch opakowaniach je zmieniać. Zresztą, jeżeli podpasuje Ci, że tak powiem, jakiś retinol, retinal, to nie ma potrzeby zmiany. Możesz jak najbardziej z tym kosmetykiem pozostać, możesz wejść na wyższy poziom, wyższego stężenia, ale jest to, nie jest to e, potrzebne tak bardzo. Może być tak, że przez długi, długi czas stosujesz dokładnie kolejne opakowanie tego samego kosmetyku. Czyli to się tyczy kosmetyków tych aktywnych, to się tyczy też kosmetyków chociażby, to też zależy, bo jeżeli mamy na przykład ulubione jakieś zmywacze, też warto je zmienić, ze względu na to, że po prostu skóra zmienia się dynamicznie. I teraz, jeżeli macie zaproponowany dany preparat myjący, i będziecie go używały przewlekle, przewlekle, załóżmy, że będzie to preparat z kwasami, może się okazać, że po zastosowaniu już dwóch opakowań naprawdę skóra będzie miała serdecznie dosyć. Wymieńcie to na coś innego, ok? Dobra, teraz następne. Plusik, minusik, który znajdziecie plus minus przy niektórych opisach oznacza, że jest to punkt uzupełniający, więc jeśli chcesz wzbogacić swoją pielęgnację, to możesz to zrobić. To wzmocni nawilżenie, szczególnie się to tyczy esencji, choć teraz Was zachęcam do tego, żeby rzeczywiście je wdrożyć do pielęgnacji, ale to też się tyczy chociażby kremów, które mają się pojawić po retinolu. Z moich doświadczeń wynika, że warto, szczególnie w okresie jesiennym i u osób, które budują tolerancję na retinol, jednak włączać ten preparat nawilżający po retinolu, ze względu na to, że zmniejszycie skutki uboczne. Kolejne, jeśli masz jeszcze jakiś kosmetyk w opakowaniu, bo został Ci ze schematu letniego, zużyj go do końca, a dopiero potem wybierz kolejny z danej listy. Mówię o tym, bo niejednokrotnie pojawiały się pytania w komentarzach o rany, a ja mam jeszcze tyle i co, mam teraz już go wymienić na jesień? Nie, nie, absolutnie jestem przeciwna temu. Jeżeli ten kosmetyk Ci służy, bardzo proszę, nadal go stosuj do wykończenia. Jeśli stosujesz kosmetyk z retinolem, to jest do osób, które mają zbudowaną tolerancję na retinol, o wysokim stężeniu zero przecinek pięć lub dwa aż do dwóch procent i skóra dobrze go toleruje, kontynuuj jego stosowanie. Nie ma sensu odkładania takiego kosmetyku, bo i dlaczego? Jeśli jeszcze nie stosowałaś retinolu, retinalu, wprowadzaj go stopniowo. I to się tyczy absolutnie każdego rodzaju skóry. Jeden raz w tygodniu przez pierwsze dwa tygodnie, a następnie dwa razy w tygodniu. I tutaj, kochane, jeżeli chodzi o stosowanie retinolu, u mnie nie znajdziecie w schematach większej częstotliwości. Wynika to z tego, że macie jeszcze wprowadzone później kwasy. Zatem trzeba mieć miejsce na regenerację skóry. Ale jeżeli Twoja skóra jest wybitnie oporna, masz skórę tłustą, mieszaną, skłonną do zaskórników i ona toleruje częściej retinole, czy retinoidy ogólnie już pojęte, czyli na przykład trzy razy w tygodniu, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś w taki sposób je stosowała, tylko wtedy musisz sobie już indywidualnie taki schemat poukładać. Jeśli stosujesz retinal, retinol i Twoja skóra mimo zbudowanej tolerancji zareaguje podrażnieniem, pomiń jedną aplikację w tygodniu i nałóż dopiero za tydzień. Możesz nałożyć kosmetyk na trzydzieści minut, a następnie zmyć wodą lub nałożyć kosmetyk z retinolem, retinalem na krem nawilżający po upływie dziesięciu minut. Jeśli mimo to podrażnienie pojawi się ponownie, odstaw preparat z retinolem, retinalem. Tu jeszcze dodam, że jeżeli czujesz, że Twoja skóra jest delikatnie nawet przesuszona, to jak najbardziej taki sposób retinizacji możesz zastosować. To jest bardzo korzystne, dlatego że właśnie wtedy ta skóra nie reaguje tak bardzo silnie na retinoidy.
Kolejne, jeśli stosujesz, i to jest ważne, coś co wprowadziłam Wam właśnie tutaj do instrukcji, to jest nowość, jeśli stosujesz kosmetyki z kwasami, a zamierzasz wprowadzić preparat z retinoidami, to odstaw kosmetyki kwasowe, poczekaj dwa tygodnie i zacznij budować tolerancję na retinoidy. Po dwóch tygodniach możesz wprowadzić dwa, trzy razy w tygodniu jedynie, to jest bardzo ważne, produkty z glukonolaktonem, kwasem laktobionowym lub kwasem mlekowym w stężeniu do pięciu procent. Po kolejnych dwóch tygodniach, czyli po czterech od momentu zastosowania retinoidów, jeśli skóra dobrze reaguje na nie, możesz wprowadzić stopniowo peeling kwasowy i inne produkty z kwasami. Co to oznacza? Że nie wolno wprowadzać jednocześnie w tym samym momencie retinol, retinoli, retinoidów i kwasów. Skóra tego nie wytrzyma. Czyli jeżeli stosujesz retinol, będzie Ci prościej, bo możesz kwasy jak najbardziej już wprowadzić. Ale jeżeli dotychczas tego nie robiłaś, to najpierw jest retinol, a później są kwasy, bądź ewentualnie, tłumaczyłam Wam to w odcinku o kwasach, jeżeli masz na przykład świeże przebarwienia albo czujesz, że Twoja skóra momentalnie potrzebuje takiej szybkiej regeneracji, to zdecydowanie wtedy faktycznie lepiej zastosować takie kwasy nawilżająco rozjaśniające, jak, jak chociażby kwas mlekowy. On może być wtedy nawet w większym stężeniu, dziesięcio-piętnastoprocentowym, bądź kwas migdałowy i wtedy postosuj takie kwasy na przykład przez dwa trzy tygodnie, zrób te dwa tygodnie odstępu i dopiero wdróż retinol. Yy, wspominałam właśnie o tym w odcinku o kwasach, że kwasy dadzą Ci szybszy efekt i takie rozjaśnienie skóry. Przy retinolach będziesz musiała poczekać. Z moich doświadczeń wynika, że jeżeli ma się świeże przebarwienia posłoneczne, czyli plamy pigmentacyjne, to zdecydowanie korzystniej będzie zastosować kwasy, a później retinol. Nie stosuj kosmetyków z kwasami i retinoidami dzień po dniu. Rób odstępy minimum jednodniowe na odbudowę płaszcza hydrolipidowego. Odżywiaj, nawilżaj. To oznacza, że jeżeli nakładasz retinol w poniedziałek, to nie nakładaj nawet przy zbudowanej pielęgnacji kwasów we wtorek. Musi być ta doba odstępu, żeby płaszcz hydrolipidowy się zregenerował. W tym czasie możesz nakładać maski odżywcze, maski w płachcie, bardziej odżywcze kremy czy bardziej odżywcze sera. Jeśli po którymś kosmetyku zauważysz na skórze jakiekolwiek podrażnienie, pieczenie, szczypanie lub wystąpi wysypka, przerwij stosowanie danego preparatu. I to nie tyczy się tylko retinoli, nie tyczy się tylko kwasów, tyczy się każdego preparatu, bo nie ma takiego składnika aktywnego, który by nie uczulił nikogo. Możesz być nawet uczulona na witaminę C, na niacynamid, a nawet na jakiś preparat nawilżający. Weź to proszę pod uwagę. Jeśli czujesz, że skóra wymaga silniejszego nawilżenia lub odżywienia, stosuj częściej maski w płachcie, maski nocne oraz esencje, czyli to, co już też wspominam Wam tutaj wcześniej. Macie też taką, takie oznaczenie jak gwiazdka i w nawiasie duża literka M. Oznacza to, że nadaje się do mikronakłuć i to oznaczenie macie przy serach.
Pamiętaj, że do mikronakłuć nie wolno, że mikronakłuć nie wolno wykonywać w przypadku naruszonej bariery hydrolipidowej, atopowego zapalenia skóry, łojotokowego zapalenia skóry, zakażeniu nużeńcem, trądziku, zapalnego różowatego, bliznowaciejącego oraz grzybiczego. I ostatnie, pamiętaj o codziennej ochronie przeciwsłonecznej bez względu na to, czy stosujesz kosmetyki z retinoidami lub kwasami, czy nie. To jest bardzo ważne. Tutaj jest aspekt taki, jeżeli chodzi o jesień, mamy tak, odżywianie na początku, nawilżanie i ochrona. Ale ta ochrona absolutnie ma być naprawdę całoroczna, nawet jeżeli jesienią mamy już krótkie dni, bardzo małe nasłonecznienie. To jest jeden z najlepszych sposobów na spowolnienie starzenia skóry. A teraz bardzo mały, taka, taka wzmianka jeszcze odnośnie instrukcji do schematu numer dwa. Nie będę już czytała całego schematu, ale tylko coś, co jest bardzo ważne dla Was. Tutaj macie dokładnie takie samo postępowanie, ale w, w punkcie piątym jest taka adnotacja. Jeśli masz czynne zmiany atopowego zapalenia skóry, nie stosuj kosmetyków z retinolem, retinalem czy innymi retinoidami lub bakuchiolem. To jest bardzo istotne, bowiem absolutnie nie wolno przy czynnej atopii stosować takich y, agresywnych bardziej kosmetyków. Co więcej, kolejny punkt szósty. Uważaj na kosmetyki z wysokim stężeniem retinoidów i tu oczywiście tyczy się to całego schematu, czyli jeżeli chcesz wdrożyć retinoidy, to uważaj na wysokie stężenia. Jeśli jednak stosujesz kosmetyk z retinolem o wysokim stężeniu zero przecinek pięć do dwóch procent, bo zdarzają się takie przypadki, że panie, które mają nawet super wrażliwą, cienką skórę, świetnie tolerują retinole i skóra dobrze właśnie je toleruje, to kontynuuj ich stosowanie. To, że nie masz ujętego takiego retinolu czy retinalu w moim schemacie pielęgnacyjnym i sama już wcześniej go wdrożyłaś, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś go stosowała. I jeszcze jedna adnotacja. Jeżeli jeszcze nie stosowałaś retinolu, retinalu, wprowadzaj go stopniowo, jeden raz w tygodniu przez pierwsze dwa tygodnie, następnie dwa razy w tygodniu i tutaj dla Was jeszcze dodatkowa mała wzmianka. Zacznij od jak najniższych stężeń. W przypadku schematu numer dwa, o którym zaraz więcej opowiem, gdzie jest większa skłonność do wrażliwości, ważne jest to, żeby była, było to najniższe stężenie retinolu, retinalu. A teraz przejdziemy sobie, dziewczyny, właśnie do opisu poszczególnych skór, bo to jest też dla mnie bardzo ważne. Zatem zaczynamy od schematu numer jeden. Jest to cera mieszana, skłonna do przetłuszczania się, błyszczenia i zaskórników, czasami pojawiające się pryszcze. I tu pragnę zaznaczyć tę różnicę. Czasami pojawiające się pryszcze. To jest ta delikatna, drobna różnica między schematem numer jeden i trzy. Jak spojrzycie na nie, tak Na pierwszy rzut oka to będzie Wam się wydawało, że one są prawie identyczne, bo tak na dobrą sprawę tu są kosmetyczne drobne zmiany. Tam czasami jest tak, że jeden z danych preparatów będzie nieco rzadziej stosowany w schemacie numer jeden niż w schemacie numer trzy. Ale zmywacze na przykład, czy preparaty na niedoskonałości macie na dobrą sprawę takie same. Tylko tutaj właśnie chodzi o tą częstotliwość też stosowania. Dalej, czasami pojawiające się prosaki, cera mieszana lub tłusta z naruszonym płaszczem hydrolipidowym i cera dojrzała problematyczna. I to jest też znowu kolejny punkt, który nieco różni schemat numer trzy od schematu numer jeden. Schemat numer trzy jest nieco, mówię, delikatniejszy, dlatego też tutaj ujęłam w tym schemacie cery dojrzałe problematyczne. Bo cera dojrzała problematyczna różni się od klasycznej cery trądzikowej w młodszym wieku tym, że tu już mamy nieco mniejszą pracę gruczołów łojowych i dochodzi częściej do naruszenia płaszcza hydrolipidowego. I tutaj w tym schemacie kładę troszkę większy nacisk na regenerację. Stąd jeżeli zastanawiasz się, czy przypadkiem nie zaczniesz z, ze zbyt wysokiego C, to zdecydowanie wybierz schemat numer jeden. Tu będzie troszeczkę delikatniejsze działanie. Schemat numer dwa. Przeznaczony dla cery suchej, skłonnej do podrażnień, czyli wrażliwej, z naruszonym płaszczem hydrolipidowym, dla łuszczącej się, ściągniętej, z atopowym zapaleniem skóry. Jest to schemat też dla cery dojrzałej ze skłonnością do przesuszeń, cery dojrzałej bez problemów, cery pozbawionej jędrności. To jest najbardziej, w zestawieniu wszystkich schematów, najbardziej odżywczy, regenerujący schemat. Co ciekawe, to jest też schemat, który może być wykorzystany przez osoby, które co dopiero są po terapii izotretynoiną doustną, bo wtedy taka skóra nosi miano jak najbardziej cery suchej z naruszoną barierą hydrolipidową i trzeba o nią dużo bardziej zadbać, trzeba ją w zupełnie inny sposób potraktować, mimo iż kilka miesięcy temu była skórą trądzikową i bardzo mocno przetłuszczającą się. Po izotretynoinie doustnej dochodzi do wyraźnego zaniku gruczołów łojowych i zmniejszenia ich pracy, spowolnienia ich pracy. Zatem ta skóra będzie wymagała bardzo intensywnej regeneracji. Jeżeli tylko poczujesz przesyt, że dla tej skóry jest za dużo, że ona się dusi, że coś zaczyna się na niej pojawiać, to oczywiście zawsze możesz zmniejszyć ilość kosmetyków regenerujących. Co więcej, taki schemat numer dwa może być też uzupełnieniem. Możecie sobie żonglować między schematami. Jeżeli Twoja cera jest trądzikowa, ale potrzebuje troszeczkę więcej uzupełnienia właśnie w postaci kosmetyków regenerujących, spójrz proszę, co tam mam dla Ciebie za propozycję, właśnie jeżeli chodzi o kosmetyki szczególnie nocne. Tu w tym schemacie znajdziecie najcięższe formuły kosmetyków. Schemat numer trzy to jest schemat najintensywniejszy w kwestii regulacji pracy gruczołów łojowych, w kwestii zmniejszania błyszczenia i jest to schemat, który też może wywoływać poniekąd złuszczanie.
Przeznaczony jest dla cer trądzikowych. Tutaj mamy trądzik zaskórnikowy, zapalny, bliznowaciejący i hormonalny. Dla mnie nie ma różnicy, jaki był czynnik wywołujący. Tutaj mamy działanie stricte na objawy, co nie, oczywiście nie oznacza, że nie dochodzimy do źródła problemu. Ale prawda jest taka, że postępowanie przy trądziku hormonalnym czy przy trądziku zapalnym, bliznowaciejącym, bez względu na to, czy to było wywołane przez hormony, czy to było wywołane pod wpływem stresu, postępujemy dokładnie tak samo. Dalej, jest to też cera regularnie skłonna do niedoskonałości, bardzo przetłuszczająca się, mówimy cały czas o schemacie numer trzy, silnie błyszcząca, mamy tutaj zaskórniki otwarte i zamknięte i cera dojrzała trądzikowa. I teraz właśnie to, co Wam wspomniałam, dojrzała problematyczna, dojrzała trądzikowa. W zasadzie może być to synonim, ale tutaj, jeżeli chodzi o dojrzałą trądzikową, to to jest, tak jak mówię, takie malusieńkie widełki macie. Cera dojrzała trądzikowa to mamy na myśli cerę, która naprawdę ma taki trądzik mocno zapalny, na przykład dwudziestoletni, gdzie macie dużo cyst, yy, takich zmian naciekowych i tu rzeczywiście jest to cera wybitnie nadal mocno przetłuszczająca się. Czyli podkreślam tę drobną, naprawdę taką drobniusieńką różnicę. W schemacie numer jeden cera dojrzała problematyczna, ale tu już mamy nieco zmniejszone to przetłuszczanie pod wpływem działania spadku naszych hormonów estrogenowych. A tutaj, jeżeli Twoja cera nie zmieniła się z wiekiem, jesteś już w dojrzałym wieku i ona nadal jest wybitnie trądzikowa, to sięgnij po schemat numer trzy. Schemat numer cztery to jest schemat dla cer naczyniowych w każdym wieku, skłonnych do zaczerwienień i rumienia napadowego, z trądzikiem różowatym w fazie rumieniowo, rumieniowej i grudkowo-krostkowej, z łojotokowym zapaleniem skóry, z rumieniem utrwalonym. Jest to również schemat dla skór swędzących, łuszczących się, z zaburzoną pracą gruczołów łojowych, dla cery dotkniętej nużeńcem i z trądzikiem grzybiczym fungal acne. Dlaczego trądzik grzybiczy nie znajduje się w schemacie numer trzy? Ano dlatego, że tutaj podstawą mamy grzybki, a dokładnie ich kolonizację. I tu w schemacie numer cztery zawarłam te wszystkie zmiany skórne, gdzie główną, jakby głównym czynnikiem wywołującym jest właśnie kolonizacja grzybów. Tam dochodzi też do nadkażenia skóry. Ta skóra jest mocno zaburzona, bo z jednej strony potrafi się mocno przetłuszczać, mocno być błyszcząca, ale jednocześnie się przesuszać. W przypadku fungal acne, co prawda nie mamy takiej skłonności do przesuszeń, ale jeżeli zaczniecie postępować z trądzikiem grzybiczym, tak jak z trądzikiem klasycznym, czyli pospolitym, to nie zawsze przyniesie Wam to takie efekty, bo trądzik grzybiczy potrzebuje troszkę delikatniejszego postępowania i przede wszystkim działania przeciwświądowego, no i właśnie zmniejszenia te, tej kolonizacji grzybków. Przy trądziku pospolitym mamy bardziej nacisk na regulację pracy gruczołów łojowych, a tutaj jest to działanie nieco delikatniejsze, tym bardziej, że bierzmy pod uwagę tutaj również wszelkie cery naczyniowe, czyli skłonne do rumienia. Więc tutaj mamy też wzmacnianie naczyń, tutaj jest też takie rozświetlanie tej skóry, ale rozświetlanie nie mylcie z dodawaniem blasku w kwestii natłuszczenia, tylko rozświetlanie w kwestii takiego, powiedziałabym, rozjaśnienia nawet, bo bardzo często skóry z trądzikiem różowatym, skóry naczyniowe czy skóry dotknięte E Ł Z S-em wydają się ciemniejsze. Zatem tutaj macie też dużo właśnie kosmetyków takich rozjaśniających i takich uspokajających skórę. Schemat numer pięć to jest schemat przeznaczony dla cer dojrzałych mieszanych, czyli mamy i pastę, bardziej przetłuszczające się i troszkę bardziej skłonne do przesuszeń policzki, cera dojrzała ze skłonnością do przetłuszczania się, skóra pozbawiona blasku, cera ziemista, szarawa dla osób palących papierosy, z przebarwieniami w każdym wieku. I tu mówimy sobie głównie o przebarwieniach w postaci melasmy, czyli przebarwienia hormonalne, w postaci, w postaci plam soczewicowatych, w postaci plam pigmentacyjnych, czyli tych posłonecznych i z bliznami potrądzikowymi. Jeżeli borykasz się z przebarwieniami pozapalnymi, to będzie dla Ciebie odpowiedni albo schemat numer pięć, albo schemat numer jeden. Tam też mamy duże działanie rozjaśniające. Ale jeżeli to jest zupełnie już wyleczony trądzik i rzeczywiście widzisz, że teraz ta cera wymaga takiego rozjaśnienia, to jak najbardziej możesz wybrać schemat numer pięć. Teraz dla Was jeszcze uwaga, jeżeli masz już zaleczony trądzik, ale jest on mocno i ta skóra jest mocno tkliwa, wrażliwa, to w tym momencie i widzisz jeszcze przebarwienia pozapalne, to też będzie odpowiedni dla Ciebie schemat numer cztery, bo tam mamy wzmacnianie naczyń. Pamiętajmy o tym, że skóra po terapii trądzikowej, ona jest bardziej właśnie tkliwa, wrażliwa. Jeżeli nie jest wybitnie przesuszona, jak po terapii izotretynoiną doustną i nie potrzebujesz wtedy schematu numer dwa, mocno odżywczego, mocno regenerującego, to nieco lżejszy, ale jednak delikatny będzie schemat numer cztery. Tam macie dużo preparatów z azeloglicyną, która sobie fenomenalnie radzi, czy z czystym kwasem azelainowym. Te dwie substancje fenomenalnie radzą sobie właśnie z przebarwieniami pozapalnymi, ale jednocześnie zmniejszają rumień. Jeżeli tylko poczułabyś, czy to w schemacie numer pięć, czy to w schemacie numer cztery, czy w jakimkolwiek innym zbyt intensywne działanie, zawsze pamięta, pamiętaj, że możesz zmniejszyć częstotliwość. Lepiej zrobić krok w tył, aniżeli później cierpieć z powodu naruszonej bariery hydrolipidowej. Mam nadzieję, dziewczyny, że dzisiaj udało mi się jeszcze bardziej Wam wytłumaczyć. Ach, jeszcze może tylko wspomnę. Macie w schemacie numer pięć z bliznami potrądzikowymi I jak najbardziej to jest właśnie schemat, który najsilniej będzie stymulował włókna kolagenu i elastyny do odnowy. On będzie najsilniej wygładzający, dlatego też tutaj ujęłam cerę dojrzałą z przebarwieniami i cerę pozbawioną blasku. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytanka, to oczywiście zadajcie mi w komentarzu, a tymczasem Was gorąco pozdrawiam i do zobaczenia.